Jestem trzecim Kuba, a w tym filmie zagramy sobie w Bloxida. Pewnie grałem i nie wiem, dlaczego mi tak laguje. No ogólnie nie wiem, jakie były filmy ostatnio z Bloxida. Ja totalnie nic nie pamiętam o Bloxidzie. Jako tak umiem grać, więc nie martwić się. Jako tak umiem grać. Czy ja nie odłożyłem? A nie, odłożyłem. No i git, jestem bossem całej gry. No, mówcie na mnie. Skibi. Skimka, Jezus Maria! Co ty robisz? Jak mi laguje, Jezu. To się to nie jest grywalne. Co ja odwalam? Ej, on nożyce ma w ogóle. Aha, jeszcze skończyło to. Jezu, jeszcze o ten kabel zahaczam. O Jezu. Aha, ja go nie mogę, nie mogłem bić, bo ma krosek. O. Co mi się dzieje? Mnie coś zaraz wywali. To mi się rozgrzewa do trzydziestu stopni, nawet mniej niż trzydzieści stopni. dwadzieścia dziewięć zawsze. dwadzieścia dziewięć stopni zawsze, tak około gdzieś. Inteligencja to podstawa. Nie dla mnie, ale dla innych ludzi tak. Co się dzieje? Walka dwóch grubasów. Ciekawe. Hejka. Dobra. Siema. No i dupa! To laguje jakby nie wiem. Ktoś to wykastygował.
E, gram. Jest przyjemna, ma bardzo, ale to bardzo ostry wygląd. To naprawdę ostry wygląd. Polska górą! Oła. No ale jak? Ta grawitacja jest jakaś zepsuta. Ja bym lepsze robił. Ja bym lepsze. Ojeju. No i gdzie ty się pamiętasz? Ty gangsterze. Co się dzieje? Dobra. sto dwa metry. No nie no! Ej, nie, teraz już... Nie no, ja chcę tego bita. Ja, ja pier... Moja ojczyzna, moja ziemia. I to wszystko. W ratunku. Idź se na tego kebaba u was tu. Jak to działa? Nie, no to jest zepsute już Kokscraft, kurde. Kokscraft. Już, e, g-, e, to jest zepsute. No, jakby... Mm. Ha. Ja jeszcze e, Strong Bridge, e, Strong Bridge i coś jeszcze. Esa!
Mam alergię. Po, po, po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po
Dobra, już jesteśmy. Jezu, czemu mi się to nie chciało zamknąć? Sorry, że tak wszystko to jest tak spikselowane, ale no będzie tak. E, halo, procesor. Nie no, nigdy się nie przesiądę na A M D. To jest moja obudowa łóżka. Stawiacie bedrock, stawiacie concrete i jesteście wygrani. Maniek tutaj. Moja głowa zaczyna utwarzać jakieś figle.
Hmm. Hmm. No. Przynajmniej tak. Jakaś dziwna obudowa. Jakby kto robi metalowe łóżeczko? Czy, czy ktoś z was śpi na metalu? Rama łóżka, no dobra, jest metalowa. Ale że łóżko?
Vem chupando minha bucetinha, então vem chupando minha bucetinha, sete, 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 sete.
Safada cachorra, melhor, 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 melhor.